Wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak ważną funkcję pełnią drzewa w naszym ekosystemie. To nie tylko przyjemność dla wzroku, to nie tylko tlen, powietrze dla nas, to nie tylko dom wielu innych zwierząt, to po prostu estetyka, przyjemność. Te drzewa już teraz są bardzo piękne, ale zdajemy sobie sprawę, jak ważne są drzewa dla naszego ekosystemu, dla naszych mieszkańców, dlatego to już druga edycja akcji, na pewno będzie kontynuowana. Chcemy, aby w naszym mieście było jak najwięcej zieleni, jak najwięcej drzew i to chyba mieszkańcy widzą, ponieważ dostajemy informację właśnie, że zieleń jest coraz piękniej zadbana, coraz więcej jej zieleni i to się wszystkim podoba. Wychodzimy z inicjatywą, zachęcamy wszystkich przedsiębiorców, którzy mają swoje działalności na terenie Rumi, aby uczestniczyli w takiej akcji. Wystarczy naprawdę nieduża kwota, aby zakupić jedno drzewo i później my jako miasto już działamy, procedujemy całą akcję, zachęcamy do wsparcia, właśnie zbieramy chętnych i wszystkich tych firmom, które wzięły udział w naszej akcji, bardzo dziękujemy, bo to świadczy o nich jak najlepiej.